Zarówno gramofony, jak i płyty winylowe przeżywają dzisiaj swoją drugą młodość. Rynek jest ich pełen, jednak sam zakup urządzenia oraz nośników to jeszcze nie wszystko, co będzie Wam potrzebne. Ja mam na imię Dawid i w dzisiejszym materiale pokażę Wam, dlaczego warto zaopatrzyć się w akcesoria gramofonowe. Akcesoria dedykowane gramofonom pozwalają nam nie tylko wpływać na jakość brzmienia, mogą mieć też niebagatelny wpływ na bezawaryjność oraz żywotność samego gramofonu, jak i naszych płyt. Co więcej, wymieniając poszczególne elementy lub dodając nowe, możemy znacząco wpływać na jakość brzmienia. Wkładki różnego typu oraz igły o odmiennych szlifach w nich zamontowane pozwalają na zróżnicowany poziom odczytu danych zapisanych w rowkach płyty gramofonowej. Rozróżniamy dwa rodzaje wkładek, M M oraz M C. Pierwszy typ spotkamy w przeważającej części gramofonów z uwagi na jej prostszą i tańszą w produkcji konstrukcję. Magnes przymocowany jest do wspornika igły, który porusza się pomiędzy dwoma zestawami stałych cewek. Igłę można wymienić samodzielnie, jednak wadą tego typu wkładki jest większa masa oraz wysoki poziom napięcia, a co za tym idzie gorsze śledzenie rowków płyty. M C to z kolei wkładki przeznaczone dla osób nie idących na żadne kompromisy. W tym przypadku cewki są przymocowane do wspornika igły i poruszają się w polu magnetycznym wytwarzanym przez stały magnes. Cewki są w tym przypadku bardzo małe i nawinięte z bardzo cienkiego drucika, przez co wkładki M C są znacznie bardziej podatne na szum i pojawianie się przydźwięków, czyli zakłóceń w formie buczenia lub brzęczenia. Niepodważalną zaletą wkładki M C jest mniejsza masa własna układu igła, cewki, magnes, co pozwala na dokładniejsze śledzenie zapisu rowka płyty, a w rezultacie bardziej detaliczny dźwięk. Decydując się na ten rodzaj wkładki, należy jednak pamiętać o tym, że jest ona rozwiązaniem droższym, a ze względów konstrukcyjnych samodzielna wymiana igły jest niestety niemożliwa. Powinniśmy także pamiętać, iż ze względu na niższy poziom sygnału wkładka M C wymaga współpracy ze wzmacniaczem, którego sekcja dedykowana podpięciu gramofonu jest przystosowana do obsługi wkładki typu M C. A skoro już jesteśmy w temacie wzmacniaczy, znaczna część gramofonów dostępnych na rynku oferuje wbudowany przedwzmacniacz. Oznacza to, że możemy bezpośrednio podłączyć do nich na przykład aktywny zestaw głośników dysponujących wejściem A U X trzy i pół milimetra lub dwóch cinczy. I taki zestaw z miejsca zapewni nam bardzo przyjemne brzmienie, jednak chcąc iść o krok dalej, warto zaopatrzyć się w zewnętrzny przedwzmacniacz gramofonowy. A warto o tyle, ponieważ takie odseparowanie komponentów pozytywnie wpłynie na brzmienie całego systemu. Gramofon jako urządzenie niezwykle precyzyjne i wrażliwe na wszelkie zmienne, bardzo dobrze reaguje na odseparowanie go od sekcji przedwzmacniacza. Ten wtedy pracuje swobodnie poza obudową gramofonu, nie oddziaływując na niego, a jednocześnie sam nie jest narażony na wszelkie zakłócenia płynące na przykład z pracy silnika gramofonu.
A przy wyborze przedwzmacniacza warto wybrać taki model, który umożliwi obsługę wkładek zarówno M M, jak i M C. Dzięki temu nie zamkniecie sobie dalszej drogi rozbudowy i rozwoju Waszego systemu. Idąc dalej, sprawdźcie także wartości stosunku sygnału do szumu oraz separację kanałów. Korekcja sygnału z wkładki powinna być jak najbliższa wzorcowi R I A. Istotne jest również właściwe podłączenie urządzenia do gramofonu. Kable wychodzące z gramofonu zakończone wtykami R C A wpinamy do przedwzmacniacza w gniazda oznaczone jako wejście I N, odpowiednio M M lub M C w zależności od posiadanego modelu. Dodatkowo do zacisku uziemiającego podłączymy kabel uziemiający, o ile nasz gramofon jest takowy wyposażony. Opcja ta zlikwiduje niepożądany przydźwięk. Przedwzmacniacz posiada także gniazdo out, do którego podpinamy kabel R C A na R C A, który też wpinamy dalej do naszego wzmacniacza lub amplitunera. Teraz poświęćmy chwilę igle. To bardzo wrażliwa, a jednocześnie jedna z najważniejszych części wkładki, dlatego warto zadbać o jej czystość. W tym celu możemy użyć na przykład płynu do czyszczenia igieł Audio Technica A T sześćset siedem A lub żelu Audio Technica A T sześćset siedemnaście A. Pierwszy z nich ma pędzelek, którym zbieramy zanieczyszczenia, zaś na powierzchnię drugiego wystarczy opuścić igłę, a przy wyjmowaniu odrobiny brudu zostaną w jego strukturze. Skoro mamy już czystą igłę, dobrze byłoby również oczyścić powierzchnię płyt. Można to zrobić dwojako, na mokro lub na sucho. Przy pierwszej metodzie sugeruję zestaw Audio Technica A T sześćdziesiąt dwanaście, obejmujący płyn do mycia płyt oraz specjalną szczoteczkę. Wystarczy wlać odpowiednią ilość płynu do jej wnętrza i ruchami wzdłuż rowków zgarnąć zabrudzenia. Druga metoda dla lekko zanieczyszczonych płyt wymaga użycia szczoteczki antystatycznej. Zdarza się też, że płyta nie jest idealnie równa lub obraca się na talerzu. Wtedy też nasz wzrok warto pokierować w stronę docisków, które dzięki swojej konstrukcji i wadze poprawią kontakt płyty z talerzem. A co za tym idzie, to jak igła odczytuje muzykę zapisaną w rowkach winyla. Na przykładzie dzisiejszego filmu widać wyraźnie, że zakup gramofonu może być dopiero początkiem wspaniałej przygody ze światem czarnych krążków. W kwestiach podstawowych z pewnością warto zadbać o czystość naszego gramofonu, jak i kolekcji płyt. Jeśli jednak już wkręcicie się w temat, zaproponowane tu akcesoria pozwolą Wam wycisnąć jeszcze więcej z Waszych ulubionych albumów. A po wszelkiego rodzaju akcesoria gramofonowe serdecznie zapraszam do najbliższego salonu Top Hi-Fi oraz na naszą stronę top hi fi kropka p l. Ponadto jesteśmy do Waszej dyspozycji zarówno na Facebooku, telefonicznie i pod adresami e-mail poszczególnych salonów. Szczegóły znajdziecie w opisie pod filmem. A tymczasem nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na naszym kanale, aby nie przegapić kolejnych nowych filmów. Tymczasem ja się z Wami żegnam, dzięki za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia już niebawem.